Słowo Boże poznaje się tak, jak się odkrywa ziemię, warstwa po warstwie. Mamy więc czytać całą Biblię przez całe życie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytać będziemy dziś fragment z Ewangelii Świętego Marka, 6 rozdział, wersety od 1 do 13. Tytuł naszego czytania: Nieprzyjęcie Jezusa w synagodze i pierwsze wysłanie apostołów. Czytany dziś tekst rozpoczyna nowy rozdział Ewangelii Świętego Marka, już 6, a zarazem kolejny ciąg wydarzeń, na co wskazuje zmiana miejsca. Jezus na pewno opuścił dom przełożonego synagogi, w którym przywrócił do życia i zdrowia jego córkę oraz polecił troskę, dalszą troskę o nią rodzicom. Początek nowych zdarzeń zdaje się przedstawiony w wersetach od 1 do 3 w następujący sposób. Wyszedł stamtąd i przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która mu jest dana. I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. Jezus odszedł z dotychczasowego miejsca przebywania i przybywa do swojej ojczyzny, która może być miejscem jego narodzin lub jego przodków. Chodzi o Nazaret, w którym się wychował, gdzie była synagoga. Jezusowi towarzyszą uczniowie, którzy zachowują się pasywnie, a ich obecność w synagodze niczym nie jest zaznaczona. Natomiast w następnej perykopie, od 7 wersetu, Jezus przywoła już nie uczniów, ale 12, których już wcześniej przywołał i ustanowił, aby mu towarzyszyli, co było w 3 rozdziale. W najbliższym czasie nie ma mowy o otaczających Jezusa tłumach. Tych nie będzie nauczał, natomiast jego słuchaczami będą tym razem ci, którzy w szabat zgromadzą się w synagodze. W niej nie będzie przywracał do życia, uzdrawiał, ani wypędzał złych duchów. Ale słuchacze w synagodze, słuchacze jego nauczania, będą mieli w pamięci wieści, które dochodziły do nich o niezwykłej mądrości w słowach Jezusa oraz o dokonywanych przez Niego cudach.
Jezus przebywa w rodzinnym mieście ze swoimi uczniami. W szabat zaś skorzysta z okazji, aby nauczać w miejscowej synagodze tych, którzy się zgromadzili, jego rodacy. Zapewne zaczął nauczać po odczytaniu przeznaczonych na ten dzień tekstów, jak to miało miejsce w innych opisach tego typu wystąpień, czy to Jezusa, czy apostołów, choćby w 4 rozdziale Ewangelii Łukasza, czy w 13 rozdziale Dziejów Apostolskich. Jednak tekst Ewangelii nie określa związku nauczania Jezusa z aktualnie odczytywanym tekstem Pisma. Zwraca natomiast uwagę na zupełnie inną przyczynę krytycznego tym razem odbioru nauczania Jezusa oraz samej Jego osoby ze strony rodaków zgromadzonych w synagodze. Wielu ze zgromadzonych w tej synagodze i słuchających Jezusa zdumiewało się najpierw, pytając o źródło mądrości w Jego nauczaniu i o przyczynę dokonywanych przez Niego znaków. W stawianym pytaniu nacisk jest położony na to skąd oraz na to, że to On ma akurat zarówno mądrość, jak i zdolność dokonywania znaków. Zdziwienie i związane z nim zgorszenie, które prowadzi ich do upadku, w ocenie działalności Jezusa mają swój powód, który jest wyraźnie wskazany. Bezpośrednim powodem jest mianowicie rzekoma tylko dobra znajomość Jezusa i Jego rodziny przez tych, którzy się zgromadzili w synagodze. Słuchacze Jezusa bowiem wymieniają szereg imion Jego krewnych, także zawód, przez co chcą wykazać, że jest On tylko jednym z ludzi, nie uznając ani nie dopuszczają możliwości, że jest Synem Bożym. Takie określenie tożsamości Jezusa nie może daje Jego rodakom wystarczającego wytłumaczenia dla aktualnego Jego nauczania ani zdumiewających znaków czynionych przez Niego. Zwłaszcza, że słuchacze w synagodze nie byli naocznymi świadkami cudu dokonanego przez Jezusa, ani nie zestawiali wypowiadane przez Niego słowa ze swoją pamięcią o młodości Jezusa oraz powierzchowną znajomością Jego krewnych. W sumie pytania stawiane pod adresem Jezusa odnośnie pochodzenia Jego mądrości czy mocy do czynienia cudów mają charakter retoryczny, ponieważ ani Jezus nie udziela na nie odpowiedzi, a czyni to gdzie indziej, ani też pytający nie oczekują, ani tym bardziej nie domagają się odpowiedzi od Jezusa. Zdziwienie ze strony słuchaczy w synagodze wyrażało ich zapytywanie. Przy czym nie ma mowy o tym, by było ono jedynie wewnętrzne, jak innym razem, gdy Jezus mógł rozpoznać myśli ukryte swoich adwersarzy w drugim rozdziale Ewangelii Marka, wskazując wtedy na swoją zdolność poznawania tego, co ukryte w człowieku.
Z drugiej strony nie ma mowy o tym, by wywiązała się otwarta dyskusja, w której by formułowane było pytanie i wyrażane domaganie się odpowiedzi. Pewne natomiast jest, że powątpiewanie, a nawet zgorszenie, skandalizo odnośnie do Jezusa wskazuje na dyspozycję wewnętrzną, nie zaś na otwartą czy wyrażoną werbalnie kontestację, odrzucenie czy potępienie Jezusa. Wobec tak określonej postawy dużej części uczestników zgromadzenia w synagodze Jezus wypowiada najpierw sentencję, która brzmi jak zasada ponadczasowa. Ona ma tłumaczyć, dlaczego w rodzinnym mieście Jezus nie dokonał niemal żadnego cudu. Na początku jednak wsłuchajmy się w całość odpowiedzi Jezusa na powątpiewanie jego rodaków w synagodze. To wersety od 4 do 6 w szóstym rozdziale Ewangelii Marka. Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Sentencja tylko w swojej ojczyźnie może być prorok tak lekceważony. Przez słowo ojczyzna, patris, nawiązuje do takiego właśnie określenia miasta rodzinnego, którego synagodze Jezus wypowiada ją. Twierdzenie o nieuznaniu proroka w jego ojczyźnie zostaje wzmocnione dodaniem dwóch coraz to węższych jego kręgów przynależności. Najpierw krewnych, a później domu ojczystego, można powiedzieć. Prorok więc w swoim najbliższym środowisku może być pozbawiony należnej mu czci, albo inaczej lekceważony, nieuznany za proroka. Sentencja podkreśla dramatyzm niepoznania proroka przez jego najbliższe środowisko. Ponieważ w swojej ojczyźnie Jezus nie został uznany za proroka, dlatego też nie mógł dokonać żadnego cudu, z wyjątkiem uzdrowienia kilku chorych, o czym mówi werset 5. Wydarzenia w rodzinnym mieście kończy stwierdzenie, że Jezus się dziwił tej niewierze rodaków. Choć według wypowiedzianej sentencji rozpoznawanie proroka w najbliższym środowisku miałoby być wręcz przysłowiowe, nierozpoznanie. Wydarzenia opisane w kolejnej perykopie mają miejsce po pewnym czasie, a Jezus obchodzi okoliczne wioski, nauczając, a następnie przywołuje i posyła 12 z odpowiednimi wskazaniami zawartymi w wersetach od 6 do 9.
Tekst brzmi następująco. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Następnie przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. Jezusowe obchodzenie wiosek w okolicach Nazaretu dla nauczania stanowi tło i przygotowanie dla pierwszego posłania apostołów. Wpierw jednak Jezus przywołuje do siebie grupę określoną jako 12, nawiązując tym samym do uprzedniego ich ustanowienia jako 12 właśnie, to w trzecim rozdziale tej Ewangelii. Celem wtedy było ustanowienie ich jako 12, aby mu towarzyszyli, by mógł ich wysyłać na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. To 14 i 15 werset trzeciego rozdziału. Tak obiecaną wcześniej władzę nad duchami Jezus daje teraz 12 w momencie, kiedy ich posyła, kiedy jest to konieczne. Wyrażony wcześniej zamiar, aby ich wysyłać, w czytanym dziś tekście Jezus zaczyna właśnie realizować, zaczyna wysyłać ich, określając przy tym sposób realizowania ich misji. Oprócz wyposażenia w moc od Jezusa apostołowie otrzymali wskazania odnośnie do sposobu wypełniania powierzonej im misji. Mają więc koniecznie udawać się na misję po dwóch. Im też Jezus przekazuje zasady odnośnie do wyposażenia i uposażenia w czasie misji. Zabrać więc mogą ze sobą własny kij i sandały. Tylko dlatego, że to jest konieczne w podróży, której celem jest głoszenie nauki Jezusa w drodze i w kolejnych miejscach. Sandały mają chronić stopy, zwłaszcza w dalekiej drodze, zwłaszcza idąc po drodze, która jest wyłożona kamieniami. Kij pozwala obronić się przed dzikim zwierzętem i jest wręcz niekiedy nieodzowny i konieczny. A do tego jedna suknia wystarczy podróżnemu. Wprost Jezus zakazuje brać ze sobą konkretnych przedmiotów, bez których nam dzisiaj trudno sobie wyobrazić zwyczajną podróż w daleką drogę. Idący bowiem dwójkami apostołowie, którzy mają wyruszyć, jak się okaże, aż po krańce ziemi, nie mogą zabrać ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie, ani ubierać dwóch sukien.
Dość podobne zasady odnośnie do wyposażenia pierwszych misjonarzy zawarte są także w Ewangelii Mateusza w 10 rozdziale oraz Łukasza w 9 i 10 rozdziale. Zasady dotyczące wyposażenia oraz ubioru głosicieli Ewangelii motywowane są tym, by byli oni wolni od przywiązania do dobrych warunków, a w wyborze miejsca by się zdali na gościnność tych, którzy ich przyjęli i uwierzyli w Jezusa. Na to wskazują kolejne pouczenia w następnego tekstu. Wymownym przykładem zastosowania tej zasady jest postawa Pawła i Sylasa, którzy przyjęli gościnę od świeżo co nawróconej Lidii z Filippi, a która, jak pisze autor Dziejów Apostolskich, wymogła to na głosicielach, aby przyszli i zamieszkali u niej. Do dotychczas poznanych zasad wyruszania na misję Jezus daje także wskazanie odnośnie do postępowania wobec tych, którym apostołowie właśnie będą głosić Ewangelię. Zwróćmy uwagę nie tylko na brzmienie tych wskazań, ale także na ich sens, na to, co zawarte jest w wersetach od 10 do 13, 6 rozdziału Marka. I mówił do nich: gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakim miejscu was nie przyjmą i nie będą słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia. Wyrzucali też wiele złych duchów oraz wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Pierwsze wskazanie odnośnie do strategii głoszenia oraz zatrzymywania się na postój czy dla prowadzenia misji w danym miejscu zawiera nakaz pozostawania w tym domu, którego Pan pierwszy w danej miejscowości okazał gościnę głosicielom Ewangelii. Należałoby dodać, że Jezus sam trzymał się tych zasad, przyjmując na stałe gościnę w domu Andrzeja i Szymona w Kafarnaum. To widać w pierwszym rozdziale. Albo goszcząc w domu Szymona Trędowatego w Betanii. To w 14 rozdziale. W przypadku nieprzyjęcia głosiciela, czy to w jakimś miejscu, czy przez ludzi nie chcących go słuchać, czy słuchać Ewangelii, należy przy odejściu strząsnąć proch z nóg. A to na świadectwo dla nich. To 11 werset. Ten gest strząśnięcia prochu z nóg należy rozumieć w kontekście tematu gościnności, do którego odwołują się zasady obowiązujące głosicieli dobrej nowiny. Chodzi o gościnność tych, którzy ich przyjmą. A chodzi o to, że proch, który strząsną ze swoich nóg, Przed domem, który ich nie przyjął, będzie świadczył przeciwko temu domowi, jego domownikom. Proch będzie jeszcze z drogi, którą oni przebyli wcześniej do tego domu, a który ten dom nie okazał gościnności zwiastunom dobrej nowiny, a pan domu nie, jak było w zwyczaju, nie obmył im nóg, kiedy by wchodzili i miał ich podejmować gościnie. Zauważmy, że zarówno zasady odnoszące się do wyposażenia głosicieli, jak i wskazanie odnośnie do strategii korzystania z gościnności podczas głoszenia dobrej nowiny nie należą do sfery kultury, ale mają na oku dobro Ewangelii, rozszerzania Ewangelii, a raz także mają na oku właściwą dyspozycję i postawę głosiciela Ewangelii. Natomiast wskazań odnośnie tego, co należy głosić, szukać trzeba pewnie w innych miejscach. Zgodnie z poleceniem Jezusa 12 wyruszyło, aby w drodze wzywać, żeby się nawracali. Taka relacja z pierwszych kroków apostołów, naśladujących w ten sposób pierwsze wystąpienie Jezusa, wskazuje, że od tego wyruszenia będzie trwać ich misja, a dalej ich następców aż do końca świata. A celem misji jest wzywanie do nawrócenia. Ostatni werset dziś czytanego fragmentu, 13 w 6 rozdziale, przedstawia apostołów, którzy wypełniają polecenie Jezusa, naśladują Go w swoim działaniu oraz korzystają z powierzonej im mocy nad duchami nieczystymi. To On pierwszy przecież wyrzucał złe duchy i uzdrawiał. Ich posłuszeństwo, tych 12, wobec polecenia Jezusa zakłada wiarę apostołów, ale także zakłada wiarę tych, którzy ich przyjmowali. Najpierw przyjmowali wezwanie do nawrócenia, uwierzyli, a potem z wiarą prosili o egzorcyzm czy uzdrowienie, a potem z wiarą i z miłością przyjmowali ich jako zwiastunów dobrej nowiny w gościnę, aby dalej mogli głosić tę Ewangelię w najbliższym otoczeniu czy w tej miejscowości, w której dom się znajdował. Bardzo dziękuję. Zachęcam do powrotu do tego pięknego, ale też bardzo bogatego w treść tekstu z Ewangelii Świętego Marka. To jest rozdział 6, wersety od 1 do 13. Szczęść Boże.